Dobra, witamy w naszym odcinku Draw My Life.
Chili Challenge!
Da!
Yeah.
Komu w drogę, temu chili w przełyk. Jedziemy!
Jakie słodkie.
Bo pieprz. Czytałem, że pieprz w połączeniu z chili to jakoś jest mocniejsza mieszanka, ale naprawdę czytałem gdzieś to tam. Wypisałem i...
Poki to.
Uczyłem się!
Łykaj to, kurde!
Nie. 75 łapek.
Jest zimne. Nie no, żart, ale mi się ciepło zrobiło.
Dobra.
Jo, siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Filipszego z Minecrafta na wojna.
Wojna. Pod ostatnim odcinkiem wiele osób pisało, że troszeczkę tak to się nudne robi z powodu tego, że jest tak cały czas robimy to samo. Walka, budowa, zbieranie.
A jak było na wojnie? A jak było na wojnie?
Walka. No i postanowiliśmy zrobić tak. Zresztą też, kurde, nie pamiętam, ale chyba dwie albo nawet jedna osoba napisała, że w dzisiejszym odcinku, znaczy, żebyśmy coś nowego spróbowali zrobić, a dokładniej wykorzystać pełne specyfikacje Flans Moda, z tego, znaczy no, pełną zawartość, może tak, Flans Moda i powykorzystywać resztę przedmiotów, które się na nim znajdują.
100.
Więc postaramy się zrobić jakieś, w dzisiejszym odcinku, jeśli nam się oczywiście uda, zrobić samolot dwumiejscowy.
Tak, dwupłatowiec. Nie, to był dwupłatowiec?
Dwupłatowiec dwumiejscowy. Dwumiejscowy dwupłatowiec.
Tak, dobra. No to...
A jeszcze Piotrek.
Ej, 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 ej.
Piotrek, jeszcze.
No.
Czekaj, ja nie...
Synu!
Przepraszam.
Synu! Synu!
Ja myślałem, że to miecz.
Synu! Synu!
Nie, to salamon.
O kurde, sorry, sorry. Nie! Proszę, nie bij mnie.
Piotrek.
Nie. Nie, jak stąd się wychodzi? Dobra, już wiem. Nie bij.
Bo ja już mam parę serduszek.
Dobra, ja też mam parę. 10. Dobra.
Dobra, i postanowiliśmy tak. Udostępnić wam paczkę. Tak, czyli będzie możliwość pobrania ją teraz w opisie. Ilość łapek jest...
Jest.
Czekaj. Przerwa. Jest taka. Ilość łapek, jeśli chodzi o to. Fajnie było, gdyby było 75.
Fajnie by było, jakby było ponad 100, no to...
Chłopie, ja już mierzę ponad kamerką. Ale nieważne. Ilość łapek jest dozwolona, tylko fajnie było, jakby była ta ilość jak największa.
Dozwolona!
Z tego powodu, że dajemy wam tą paczkę, no bo już wiele osób prosi o to, czy coś takiego, nie? Więc paczkę będziecie mieli obecnie teraz do pobrania w opisie. Zapodajcie do tego łapkę, z czego, no dlatego, że tą paczkę, no żeby to nam się zrobiło troszeczkę tutaj, tu, czekaj, żeby nam się tutaj zrobiło bardziej milej, tak cieplej, może tak. Więc fajnie było, gdyby to była liczba ponad setna, jak poprzednie dwa nasze filmiki.
100. Tak.
Pozdrawiamy serdecznie Michała z kanału Drollcoaster. <laughs>
Dobra, Filip, to co potrzebujemy? Bo ja tutaj nie ogarniam jeszcze tego.
Jaki? Potrzebujemy działającą lampkę.
Spaliła ci się! I właśnie, zapraszamy was też na naszego fanpage'a, gdzie...
Chwila.
Aha, właśnie, no też zapraszamy na fanpage'a, ale zmieniliśmy ostatnio baner na YouTubie.
Tak. Na fanpage też.
Na fanpage'u też i myślimy, że jest fajny, bo jest fajny, no. No ja tutaj praca w tym moim tym, z tą moją chatką. Proszę, już prawie jest gotowa. W sensie jeszcze nie, ale prawie.
Piotrek, to ty może... Kurwa, jak mi to... Piotrek... Ja nie mam drewna. Może troszeczkę oszczędniej, co?
Ja mam dużo.
Zrobiłem 6 kół.
A ile potrzeba? A, no to prawidłowo.
Jedno. Nie, dwa, przepraszam.
Dla dzieci z Nigerii będzie.
Hard matematyka? Nie, będzie na bombowie, chłopie. Będziemy latać tak.
Ej, bo to coś chyba ten dom mi nie wyszedł.
Czekaj, właśnie okulary budownika, chłopie. O. Jedziemy. Gdzie są okulary tego? Dobra. Okulary tego.
Albo te będą bezpieczniejsze, bo tutaj niektóre rzeczy trzeba spawać. Więc wiecie. Ała, ała, jak szczypie. Ja. Więc jedziemy z tym koksem. Tylko ja się teraz boję.
Czego?
Obawiam się jednej rzeczy.
Że nie ma paliwa.
Nie, nie wiem jaki silnik.
Weź V16, hopie, wciśnij tam.
Nie ma, jest tylko V4, V6 i 8. Ale naprawdę ja ci mówię. Nie no, do takiego starszego to mi się bardziej wydaje, że...
Mi się wydaje, że ty najsłabszy. Startuj już, ja cię dogonię. Zróbmy tak jak w filmach. No, ja z bronią będę leciał jak debil.
Czekaj, to czekaj, muszę...
Czekaj.
Co?
Co?
Ja zrobiłem 5 paliwa, a to... Chłopie, jeden starczy na 400 lotów. Nie, naprawdę, na 400 lotów.
Dobra, Filip. Startuj.
No naprawdę.
Mów, kiedy startujesz.
Czekaj, F5.
Ja będę jak w Titaniku.
Dobra, lecę. 3, 4.
Alo, czekaj na mnie, kolego! Jest! Jest! Leć! Yeah, yeah! Ten lot!
Proszę państwa.
Pierwszy lot! Yeah!
Teraz nic nie widzę.
Filip!
Musisz...
Halo! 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 Nie!
Halo?
Halo! Nie! Nie!
2056.
Rany boskie! Rany!
Mogliśmy pomyśleć o takim czymś jak spadochron.
Kurde! Filip, ląduj!
Pokażę ci, że to też jest wodny.
No, wiem, wiem. Nurkowiec tak zwany.
Ej, to nie jest śmieszne, fuel.
Ląduj!
O cholera.
Dobra, wyskakuję! Do wody! Lecę! Jest, spadłem!
Ej, Deklu mnie zostawił, jak się ląduje? Chyba zaraz sam się spadnie.
Ja cię będę sterował tymi lizakami takimi, czekaj!
Szybko, fuel się kończy.
Dobra, Filip, tu! Ej, tu!
Nie no, żartuję, jest. Lecę na lotniskowiec.
Nie! Filip, poczekam tu z lizakami.
Jezus, jedna latarnia na środku tego i mi jeszcze przeszkodziła. Na całym morzu stary mi przeszkodziła.
Ląduj tu! Lizakiem ci macham!
Objadę to.
Co za mózg?
A pokażę ci. Obie, patrz jakie flary puszczam teraz.
Halo, tutaj lizakiem!
O, patrz. Patrz, o. A nie, nie da się wyrzucać.
Kurde, chciałem siąść.
Dawaj, jak w ściganym Bruce Willis.
Dawaj, no.
Dawaj, wsiadaj.
Jest! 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 Siadłem! Siadłem!
Bo jeszcze przelot nad kapitanem, znaczy nad tym.
41 to 46.
41, 46.
Let's go! Let's go, bus A! No!
Okay, I throw smoke and you plant fast.
Halo! Patrz, co tu jest! Szpital! Hospital!
Bo tu się rozbijemy. To dobrze, bo jak się rozbijemy, to blisko szpital mamy.
Dobra, ląduj. Filip, jak ty chcesz zlądować za tym? O kurde. Ja już to widzę. <laughs> Nie.
Koło odpadły? Nie, nie.
Nie! Ląduję! Halo! Chyba będziemy żyć. Jest! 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 Wylądował! Mua, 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 ziemia, ziemia, mua.
Jak ja cię uderza.
Dobra, Filip, kończymy ten odcinek.
Proszę państwa, dowiedliśmy tego.
Iż.
O chuja. Stary, taka zabawa o drugiej w nocy.
Tak, no nawet trzeci powiedziałbym.
2:30. Poczekaj, prosiliście o to, żeby było coś ciekawszego, no to myślę, że w miarę to było ciekawsze. Piotrek, trzeba to oświetlić jeszcze. No, co pierwszy samolot stworzyli?
No.
Proszę państwa, kuzyni ojczyk zrobili coś wspaniałego, stworzyli pierwszy samolot. No.
Nie! Nie! Ja na F5 chodzę! Dobra.
Jezus, Jezus.
Jezu, w szpitalu jestem.
Dobra.
To kończymy ten odcinek.
Nie gadaj. Tak, dziękujemy ślicznie. Pamiętajcie, łapki, łapki za to, że macie ten, w zamian za te łapki macie w opisie paczkę, możecie sobie zainstalować, pograć i to wszystko.
No.
Tak, no macie, zapraszamy na Facebooka, naszego oczywiście fanpage'a. No i serdecznie wam dziękujemy za taki miły odzew, że jednak się interesujecie tymi seriami, tym wszystkim, jednak, że chcecie, że to wszystko, no więc bardzo wam dziękujemy.
No, to więc trzymajcie się.
No. Do usłyszenia.
Dzięki.
Cześć.
I na razie.
Czekaj.
3.
2.
Patrz, patrz, ja będę takim magikiem, nie?
No.
Że ja ten odcinek wyłączę pilotem. Patrz. Trzymajcie się.
Do usłyszenia.
Dzięki.
Cześć.
I na razie. 3, 2, 1.
Good night!
Good night!